Robert Lewandowski. W wieku 8 lat, druga chyba klasa podstawówki. Mój tata. Myślę, że raczej początki to tak Polska Liga raczej oglądałem, chodziłem na mecze i Legii, i Polonii, więc myślę, że pewnie któraś z tych drużyn, któryś ten mecz po prostu, może nie dokładnie pamiętam, ale bardziej drużyny. Rady, żeby za dużo nie biegali po lasach. Ale odpoczywam, słucham muzyki. To, że po meczu poczuję smak zwycięstwa. Myślę, że rodzina i bliscy. No szczególnie pamiętam jeden mecz z Polskiej Ligi Lecha z Austrią Wiedeń. Myślę, że też okoliczności były wyjątkowe i ten doping do tej 120 minuty też był niesamowity. No, myślę, że ta najwyższa półka. No wiadomo, oprócz Borussii <laughs> to cały czas kibicuję Lechowi, bo grałem w tym klubie i myślę, że też w poprzednim klubie, w którym grałem, również kibicuję, czyli Zniczowi. Myślę, że osiągnąć dobry wynik na Euro, w Bundeslidze zdobyć to najwyższe miejsce i myślę, że nawet na Mistrzostwach Świata zagrać i zagrać to też dobrze.